Sprawa została ujawniona w sposób skandaliczny, w sensie to, że prawdopodobnie te dokumenty wyciekły z tego postępowania sprawdzającego ABW, to jest skandal i nie chciałbym, żeby służby ingerowały w kampanię wyborczą.
No tak.
To nie powinno mieć miejsca, tu się myślę, że możemy zgodzić. Natomiast pytanie jest inne. Ja bym, gdybym miał to ocenić z zewnątrz, to według mnie zrobił pan błąd dawno temu jako młody człowiek. Mając różne, być może pan mnie zaraz sprostuje, że nie mam racji.
Tak.
Powiem panu najpierw, jak ja to widzę. Że zrobił pan błąd. Zrobił pan coś, czego pan być może żałuje, czego więcej by pan nie zrobił. Natomiast mi bardziej nawet przeszkadza niż nie to, co zrobił młody Karol Nawrocki, tylko to, jak to ograł potem w kampanii wyborczej. Ja bym tu nawet, mi to się kojarzy z przypadkiem Lecha Wałęsy, który w dzieciństwie zrobił głupią rzecz, a i ona by była ludziom wybaczona. Natomiast to, że ile razy kręcił potem w tej sprawie, ten było gorsze niż to, co się wydarzyło.
Mhm.
Bo jeżeli najpierw mamy oświadczenie sztabu, że tam była ta pomoc, potem wersja, że jednak nie było żadnej pomocy, tylko zwyczajna transakcja, akt notarialny, gdzie pan podpisuje, że zostało zapłacone, po czym pan na wywiadzie u Rymanowskiego mówi, że to nie było zapłacone dopiero przez wiele lat. Ta historia się nie klei, czegoś tam brakuje. Czy mógłby pan spróbować mnie przekonać, że mój pogląd jest fałszywy i że tam naprawdę wszystko się zgadza?
Mhm. Wszystko tam się zgadza i powiem tak, ja bym zrobił dokładnie tak samo, jeśli chodzi o mój stosunek do pana Jerzego.
Mhm.
I mimo tej historii chciałbym, żeby wszyscy, którzy nas oglądają, nie wątpili w to, że warto pomagać drugiemu człowiekowi.